Czy wiesz? Czy wiesz, kto odkrył laser? Wpierw w 1952 roku pojawił się maser, czyli Microwave Amplification by Stimulated Emission of Radiation, wzmocnienie mikrofal poprzez wymuszoną emisję promieniowania. Urządzenie działa identycznie jak laser, ale emituje promieniowanie w innym zakresie częstotliwości. Natomiast w 1957 roku kilku naukowców rozważało, czy da się zbudować przyrząd wzmacniający światło podobnie jak maser wzmacnia mikrofale. W listopadzie rzeczonego roku Gordon Gould zorientował się, że można do tego wykorzystać zbudowany z dwóch zwierciadeł rezonator optyczny. Spisał swoje rozważania i proponowane konstrukcje w lesie pracy pod tytułem Some Rough Calculations on the Feasibility of Laser Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Jest to pierwsze odnotowane zastosowanie słowa laser w historii. W 1977 roku Gould uzyskał stosowny patent, ale aż do 1988 toczył o niego sądowe procesy.